Od poniedziałku obowiązywać będą nowe stawki za odbiór odpadów. dwadzieścia złotych zapłaci każdy mieszkaniec Dąbrowy Górniczej za wywóz odpadów segregowanych i czterdzieści złotych za wywóz odpadów niesegregowanych. To wzrost prawie o sto procent w stosunku do dotychczasowych stawek, które wynosiły odpowiednio dwanaście i dwadzieścia złotych. Do mieszkańców Dąbrowy Górniczej trafiła korespondencja. Co się w niej znajduje, czego ona dotyczy?
Miejski Zakład Gospodarowania Odpadami w związku z uchwaloną Radą, uchwaloną uchwałą Rady Gminy Dąbrowa Górnicza, ta uchwała dotyczy zmiany stawki opłaty za gospodarowanie odpadami, to znaczy podnosi ją do złotych dwudziestu od jednego mieszkańca. Informuje, zawiadamia mieszkańców o tej podwyżce. Ta podwyżka będzie obowiązywała od pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. To znaczy, że do piętnastego października należy wpłacić opłatę za gospodarowanie odpadami w wysokości dwudziestu złotych za jednego mieszkańca.
Te koszty rosną. Z czego to wynika?
Wzrost kosztów yy, opłaty za gospodarowanie odpadami wynika z faktu, iż Rada Ministrów i Sejm przegłosował nową ustawę o utrzymaniu porządku i czystości w gminie, która nakłada na wszystkie miasta i gminy w Polsce obowiązek wprowadzenia segrega-, segregowa-, obowiązek wprowadzenia segregacji odpadów. Wprowadza się również nowe frakcje segregowania odpadów, na przykład odpady kuchenne. Każdy mieszkaniec będzie musiał mieć osobny kosz na odpady kuchenne, czyli wszystkie odpady, którą, które się same zutylizują. Poza, nie będzie można do tych odpadów wrzucać odpad mięs, odpadów mięsnych. To jest dosyć droga segregacja, dlatego że te odpady muszą być o wiele częściej wywożone niż zwykłe odpady zmieszane, które są wywożone raz na dwa tygodnie, dlatego że po prostu one będą podlegały procesowi fermentacji i będzie wszystkie niedogodności związane z tym procesem będą czekały mieszkańców. Oprócz tego ustawa wprowadziła obowiązek, że gminy muszą z opłaty za gospodarowanie odpadami pokryć wszystkie koszty związane z odbiorem, zagospodarowaniem i transportem tych odpadów. Gminy nie będą mogły już dofinansowywać tego typu działalności. Dlatego w całym kraju wszystkie gminy w zasadzie podnoszą stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami.
Okazuje się, że nowe wymogi prawne i finansowe sprawiają, że cena za odbiór śmieci stale rośnie i będzie rosnąć nadal, na co samorządy mają tylko częściowy wpływ. I tak w sąsiednim Będzinie od pierwszego lipca stawka za wywóz śmieci segregowanych i niesegregowanych wzrosła odpowiednio z jedenastu na dwadzieścia jeden złotych oraz z piętnastu na czterdzieści dwa.